Red Bulle na, na przedzie, za nimi w tej grupie pościgowej Ferrari, McLaren, jakby tak trochę z tyłu Mercedes i Renault, zwłaszcza Renault, które było dwa razy na podium w Turcji, dużo, dużo gorzej i, i, i w Chinach. Czego się po nich spodziewasz w Hiszpanii? Czy myślisz, że jakiś wpływ na ich wynik może mieć ten taki konflikt, to, to, to takie potraktowanie Nicka Heidfelda trochę, no, że już właściwie pokazanie, kto tutaj jest numer jeden w teamie, a kto jest tylko tak na przyczepkę.
Znaczy ja bym tego nie rozpatrywał, bo chodzi o ten incydent pewnie z Grand Prix Turcji.
I, I jego skutki potem nikt nie wziął tego Heidfelda w obronę, nikt się nad nim nie ulitował. Wręcz mu powiedziano, że naszym numerem jeden jest Pietrow, a tu zobaczymy, co z, co z Robertem.
Znaczy aż tak nie było, natomiast w tym konkretnym incydencie trzeba zacząć od tego, no ja nie podzielam pretensji Heidfelda. Znaczy prawda jest taka, że on atakował Witalija od zewnętrznej, a nie od wewnętrznej i nie został wwieziony w ścianę, ani wywieziony. Na... Znaczy to nie była sytuacja, w której on po prostu nie mógł skręcić, a, a, a Pietrow go y, zamknął mu drzwi, tak, i go przyciął i doprowadził do kolizji, która była nie do uniknięcia z punktu widzenia Heidfelda. Heidfeld atakował po zewnętrznej, co oznacza, że linię dyktował Pietrow i jeżeli Pietrow sobie docina do zewnętrznej na wyjściu, no to ma do tego pełne prawo, a Heidfeld powinien odpuścić i on, sądzę, liczył na to, że Pietrow mu zostawi miejsce, bo jest kolegą z zespołu, chociaż sam kiedy jeździł z Robertem Kubicą, nie miał takich zwyczajów. Dochodziło do incydentów właśnie przez to, że, że Heidfeld sobie postanawiał go wywieźć. Więc teraz, wydaje mi się, powinien się pogodzić z tym, że znowu jego kolega z zespołu traktuje go w sposób podobny. Ja myślę, że tam też była tak naprawdę tutaj, tam jest takie małe, delikatne zmaganie w zespole, nie mówię, że to jest walka, ale jednak o ustalenie kolejności w szyku. I Heidfeld bardzo chętnie, tak, przewodnictwa w stadzie.
Przewodnictwa w stadzie.
I Heidfeld chętnie by siebie widział w roli lidera zespołu, natomiast okazuje się, że niestety po pierwsze nie masz takiej przewagi nad Pietrowem, jeżeli ma jakąkolwiek, co jest zaskakujące trochę. No, a po drugie Pietrow tak czy siak niechętnie mu odda to przewodnictwo, walczy o swoje, a zespół też nie, nie zrobi z Heidfelda numeru jeden i myślę, że to się tak trochę o to rozegrało.
A czy myślisz, że Lotus Renault jest w stanie nawiązać tą, te, te, ten, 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 ten wyścig w usprawnieniach z, z, z Grand Prix na Grand Prix, że, że utrzyma się w tym peletonie goniącym Red Bull?
No, zapowiadają, że przywiozą sześć poprawek, które dadzą im poprawę czasów okrążeń około dwie dziesiąte sekundy, co nie jest dużo, ale zawsze coś. Czy jest w stanie nawiązać tą walkę? Nie wiem, a plany mieli ambitne. Natomiast mówiąc o tych planach, powoli, powoływali się na zeszły rok, w którym podkreślali, że bardzo prężnie się rozwijali, tylko że taka codzienność na torze, tak jak się po nim chodziło i, i, i rozmawiało z tymi i owymi, niekoniecznie oficjalnie, no wynikało, że te poprawki owszem są, no ale że ich skutek nie jest tak duży, więc tak naprawdę muszą sobie odpowiedzieć na to pytanie sami i pokazać nam, czy, czy, czy są w stanie tak naprawdę dotrzymać kroku najlepszym, jak idzie o rozwój. Ja im kibicuję, aczkolwiek też ostatni wyścig, po którym Eric Boullier był bardzo rozczarowany faktycznie, jak tak jak rozmawialiśmy, widać było, że no, nie cieszy się i, i, i teraz zapowiada powrót do pierwszej szóstki, walkę o pierwszą szóstkę. No to, no, no to jednak te wyścigi dwa ostatnie szczególnie pokazały, chyba podkreśliły to, o czym mówiliśmy wcześniej, że, że te podium w dwóch pierwszych Grand Prix no, były trochę efektem szczęśliwego zbiegu okoliczności. Oczywiście też dobrej jazdy obu kierowców, no ale mimo wszystko tam one nie pokazywały realnej formy Lotus Renault na tle rywali i w praktyce no, do czwartego wyścigu teraz włącznie bolidy Lotus Renault nie były na pewno tak szybkie jak Red Bulle, jak McLareny, no, bywały prawie na równi z Ferrari i z Mercedesem, ale generalnie sądzę, że są troszeczkę z tyłu.
Patrząc na układ sił i tego, co, to, co się może wydarzyć w, w Grand Prix Hiszpanii, które bolidy faworyzuje ten, ten tor?
No zdecydowanie są to Red Bulle, to w ogóle bez dwóch zdań, dobra aerodynamika. Myślę, że Lotus Renault może mieć tam całkiem też dobrą sytuację, mimo wszystko, dlatego że jest tam sporo szybkich, dosyć długich łuków, łuków, na których na wyjściu dodaje się gazu i tutaj wchodzi w grę ten innowacyjny wydech zastosowany w bolidach, który no, sprawia, że spaliny jakby rozpędzają jeszcze powietrze pod podłogą, w, w okolicach dyfuzora zwiększają docisk i właśnie jeżeli mamy taką sytuację, że jest dużo tych łuków szybkich, dużo łuków, na których się na wyjściu daje gazu, no to w tym momencie Lotus Renault powinno też dawać radę. No ale oczywiście, no nie oszukujmy się, McLaren, bardzo mocny team, więc jeśli uda im się wszystko dobrze poskładać, wrócą znowu, zbliżą się do Red Bulla. Myślę, że Ferrari też jest mocniejsze. Mercedes pokazywał przebłyski już dwukrotnie w dwóch ostatnich wyścigach, choćby, choćby fakt, że Nico Rosberg prowadził w Chinach, albo to, że startował z trzeciego pola ostatnio w Turcji, no to pokazuje, że, że ten Mercedes już tak kroczek po kroczku zaczyna się do tej czołówki zbliżać, więc jest bardzo ciasno i tutaj naprawdę trudno coś obstawiać, będzie bardzo ciężko pokonać te zespoły kierowcom Lotus Renault, aczkolwiek nie jest to niemożliwe.